Pomysł na prezentację piosenek w oparciu o projekt Piosenka inspiruje powstał kilka lat temu. Po przygotowaniu kilku propozycji doszedłem do wniosku, że formuła budowy odcinka, którą przyjąłem dwa lata temu, obecnie przestała być chyba aktualna. Od jakiegoś czasu obserwujemy wszyscy wzrost pewnej koncepcji przekazu informacji, a wręcz zalewu internetu treścią typu shorts. Trudno content edukacyjny potraktować skrótami, bo idąc na skróty taka edukacja może nam wyjść bokiem, więc nie do końca będą to shortsy, ale w zupełnie nowej, oszczędnej w czasie formule będę prezentował piosenki, którymi chciałbym Ciebie tak samo zainspirować, jak one mnie zainspirowały. Dzień dobry. Nową formułę odcinków chciałbym rozpocząć od prezentacji przepięknej jesiennej piosenki Pan Listopad gra. Nie będę poddawał piosenki analizie muzycznej pod kątem budowy formalnej, genezy czy historyjek związanych z utworem. Jednak zgodnie z ustaleniami projektu inspirować Was będę własną wersją fortepianową i z taką właśnie wersją piosenki spróbuję się zmierzyć. Pan Listopad to liryczna i nastrojowa piosenka, do której tekst napisała Zofia Holska-Albekier, a muzykę skomponowała Krystyna Kwiatkowska. Kompozycja osadzona oryginalnie w tonacji D-dur z charakterystycznymi pauzami na końcu poszczególnych fraz, zarówno zwrotki, jak i refrenu, daje nam ogromne możliwości do akompaniamentu. Ambitus melodii pozwala zaśpiewać ją bez problemów intonacyjnych już sześciolatkom. Choć tak naprawdę hitem może być ta piosenka w klasach jeden trzy szkoły podstawowej. Posłuchajcie mojej wersji tej piosenki w tonacji melancholijnej, złotej, ciepłej jesieni. Pan Listopad gra na basie, dylu, dylu, bum. Na jesiennym graniu zna się, trawką dotknął strun. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz.
Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Pan Listopad gra na bębnie, bara, bara, bam. Z deszczem puka równo pięknie, koncert daje nam. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Pan Listopad gra na flecie, fiu, fiu, fiu. Z liści złotych ma berecik, a kubraczek z nut. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Pewnie zauważyliście, że ta wersja różni się od innych obecnych na przykład na YouTubie. Nieco wolniejsze tempo i cieplejsza harmonia pozwoli najmłodszym dzieciom zmierzyć się z tą piosenką. Jednak do samodzielnego śpiewania oraz grania akompaniamentu perkusyjnego posłużę się nieco inną wersją, którą przygotowałem wcześniej. Posłuchajcie.
Wesoło gra muzyka. Mam nadzieję, że mój pomysł na tę piosenkę zainspirował Was do własnych poszukiwań i zabawy z utworem. Zapraszam Was do śpiewania zbiorowego i indywidualnego lub też zabaw muzyczno-ruchowych z piosenką. Do działań własnych pozostawiam Wam dwie wersje piosenki. Bawcie się dobrze i niech Wam listopad w duszy gra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.